Wielki Czwartek obchodzimy nabożeństwo, w trakcie którego wspominamy ustanowienie Wieczerzy Pańskiej. Podstawą kazania będzie słowo z pierwszego listu Pawła do Koryntian z jedenastego rozdziału. Paweł napisał: albowiem ja przyjąłem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, której był wydany, wziął chleb, a podziękowawszy, złamał i rzekł: bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje za was wydane. To czyńcie na pamiątkę moją. Podobnie i kielich po wieczerzy, mówiąc: ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej. To czyńcie, ilekroć pić będziecie, na pamiątkę moją. Albowiem ilekroć ten chleb jecie, a z kielicha tego pijecie, śmierć pańską zwiastujecie, aż przyjdzie. Wielki Czwartek w trakcie nabożeństwa wspominamy ustanowienie Wieczerzy Pańskiej. O tym przypomina też apostoł Paweł zborowi w Koryncie, zborowi w zupełnie innej sytuacji, żyjącemu w innej kulturze, innych realiach religijnych i społecznych niż zbór, który jako pierwszy gromadził się wokół Jezusa w Wieczerniku w Jerozolimie. Ciekawe jest to, że to przypomnienie apostoła Pawła jest jasnym wskazaniem, iż Wieczerza Pańska nie jest tradycją ludzką, z wielką podniosłością i namaszczeniem sprawowaną przez Kościół chrześcijański. Ustanowienie Wieczerzy Pańskiej jest testamentem Chrystusa i to testamentem, w którym zbór ma przeżywać wyjątkową łączność, jedność ze swoim Panem, zmartwychwstałym, żyjącym Jezusem Chrystusem i ma przeżywać jedność wewnątrz, w Kościele. Zapraszam wszystkich w Wielki Czwartek do Kościoła Ewangelickiego Świętej Trójcy na placu Małachowskiego jeden. Zapraszam do uroczystego obchodzenia tego testamentu, który pozostawił Chrystus, byśmy w tym testamencie szukali jedności z Nim i jedności pomiędzy nami. Zapraszam wszystkich do uczestniczenia w Wieczerzy Pańskiej, wszystkich, którzy są ochrzczeni, bez względu na wyznanie.